Krzysiek, odsuń się, bo ty mnie rozpraszasz, jak tu stoisz.
Perfekcyjnie. Tylko musisz jechać więcej niż pięć na godzinę. Gadamy.
No cześć.
O hej.
<laughs>
Słuchajcie, spotykamy się dzisiaj na placu pod Biedronką, naszym ulubionym. Jest niedziela, jest pusto. Zaprosiłam Alka, żeby nauczył mnie jeździć, żeby pomógł mi jakby doszlifować moją technikę. Także oglądajcie. Fajnie jest mieć znajomych, którzy cokolwiek potrafią, bo można z nich korzystać i ich wykorzystywać. Także za...
A ja, ja się cały czas czuję wykorzystywany, to...
<laughs>
<laughs>
Mam nadzieję, że masz tego, masz z tego jakąś satysfakcję. Także y, ja generalnie już jakiś czas jeżdżę motocyklem, nie jest to jazda idealna. Mam problemy z tym, że bardzo rzadko używam hamulca tylniego, jakby on dla mnie w ogóle nie istnieje. Za dużo używam znowuż sprzęgła, tak? To są chyba też przyzwyczajenia takie samochodowe. Niestety też nie, nie, niezbyt dobre, więc przez to, że mało tylniego hamulca, dużo sprzęgła na małych prędkościach, ta moja jazda miejska nie jest, że tak powiem, idealna, jest da, daleka, daleka od ideału. No i przy tych niskich prędkościach trudno mi też zachować równowagę i czuć się komfortowo na tym motocyklu, więc stwierdziłam, że poćwiczę sobie manewry miejskie z Aleksandrem.
Tak, no tylny hamulec przy małych prędkościach bardzo dobrze stabilizuje motocykl, więc, więc używanie tego hamulca jest, jest wskazane przy, przy małej prędkości. I żeby, żeby pewnie się czuć, do tego jeżeli dodamy właśnie pracę sprzęgłem i poprawne trzymanie się, się nogami motocykla, no to różnica jest diametralna w samym, samej stabilizacji motocykla, w czuciu, co, co się z nim dzieje i mhm.
Mhm.
tym, co możemy z nim zrobić.
Tak, bo powiem Wam, że na kursie na egzamin na prawo jazdy ja uczyłam się jazdy na po prostu jedynce bez gazu, generalnie bez, na jedynce bez gazu robiłam slalom, wolny slalom, ósemkę i te inne wszystkie ćwiczenia. I nigdy nie pracowałam w sumie ani gazem, ani tylnym hamulcem, tak, no bo nie było na to czasu. Ja musiałam zdać egzamin, a nie nauczyć się jeździć tak naprawdę. Więc brakowało mi jakby tych elementów i fajnie, że mogę tutaj nadrobić teraz te zaległości.
Znaczy, no wiadomo, że na, na kursie nauki jazdy jest tak mało czasu na, na zrobienie wszystkiego, że, że też wszystkiego się po prostu nie da przećwiczyć.
Mm. Mhm.
Tak?
Dokładnie.
Fajnie, że, że część rzeczy zostanie pokazana, natomiast żeby to wyćwiczyć tak, tak porządnie, no to trzeba potem samemu już po, po kursie się, się tym zająć.
Mhm. Tak, jakie ćwiczenia tutaj wymyśliłeś, żeby, żeby się, się nie zabić, a czegoś tam się nauczyć?
No ten, ten pierwszy warunek jest kluczowy, tak?
<laughs> Tak.
Czy za-, zaczęliśmy od, od zwykłego slalomu, tak? Ułożenia sobie znaczników w jednej linii i, i zrobienia standardowego slalomu, bo po pierwsze chciałem zobaczyć to, jak, jak w ogóle do tego podejdziesz i jaki będziesz miała pomysł na, na wykonanie tego. I dopiero później gdzieś tam zaczęliśmy mówić, co, co możemy zmienić i, i co zrobić, czyli dodać chociaż, chociaż trochę tego, tego hamulca, a przestać pracować sprzęgłem i przytrzymać jednostajne obroty na, na gazie, a hamulcem regulować prędkość.
Mhm.
Jak już się udało trochę, trochę, trochę to ustawić, tak, to, to zaczęliśmy rozsuwać te bramki, żeby zwiększyć trochę amplitudę tych, tych wychyleń i, i zmusić się do trochę większej, większej pracy na tym motocyklu, a nie do takiej tak naprawdę jazdy na wprost, z delikatnymi odchyłami po prostu lewo-prawo.
Mhm. Mhm.
Więc, więc drugim krokiem było rozsunięcie po prostu tych bramek i zrobienie takiego szerokiego, szerokiego slalomu. Dalej zaczęliśmy dodawać ósemkę i tak naprawdę dodawaliśmy cały czas ćwiczenia, to nie tak, że zmiana na, na inne, tylko było dokładanie następne, następnego elementu.
Mhm.
Więc jak już dochodził ten slalom szeroki, no to zaczęła potem dochodzić ósemka. Jak, jak zaczęło wychodzić jedno i drugie, to, to na zmianę ze slalomem jeszcze było zatrzymanie, takie zatrzymanie, ruszenie bez podparcia się nogami.
Mhm.
I tutaj miało znaczenie właśnie użycie tego i tylnego hamulca, i używanie klamki sprzęgła nie do samego końca, tak? Czyli bez tego jałowego ruchu, ale tak, żeby tylko rozłączyć napęd.
Mhm.
Bo jeżeli wciśniemy tą klamkę do samego końca, to potem przy odpuszczaniu, żeby ruszyć, mamy taki, taką chwilę, że, że zaczynamy tracić równowagę i, i to często jest problemem.
Mhm.
Wracamy do slalomu.
Mhm.
Dokładamy ósemkę na powrocie.
Mhm.
Znaczy wjeżdżasz jedno kółko dookoła tego, pełne kółko dookoła drugiego. Z powrotem.
Dobra.
Na razie robimy sobie te dwa połączone, a za chwilę jeszcze dodamy hamowanie.
Dobra. Słuchajcie, to jest pierwszy film, w którym nikt Alkowi nie przerywa, także chyba, chyba przyjmę obowiązki Krzyśka. I słuchajcie, w ogóle jak zaczęłam właśnie jeździć i używać tego tylniego hamulca, oczywiście tak na początku było dla mnie to trochę nienaturalne, wygodniej było mi wcisnąć sprzęgło, ale jak za-, przyzwyczaić do tego, że mam jednostajnie trzymać ten gaz, tak, nie jakby to prędkość zachować, a właśnie y, sterować prędkością motocykla tylko hamulcem, y, to takie się to zrobiło dosyć pewne, tak? No jakby ten motocykl jedzie, jakby trzyma swoje pozycje, nic się z nim nie dzieje, nie majta się na boki. Może nie wiem, trzy razy się podparłam na początku nogami, bo gdzieś tam jednak była ta obawa, że ojej, a co jeżeli coś tam się nie uda?
No, jest taki odruch przy, przy tym pełnym zatrzymaniu, tak?
Tak, mhm.
Że, żeby postawić te nogi jednak, jak, jak tylko się zaczyna tracić równowagę, to, to żeby się zdejmuje nogi.
Tak, przy tym tak. Mhm.
A tak naprawdę, naprawdę wystarczy zacząć odpuszczać to sprzęgło, dodać trochę gazu i po prostu ruszyć.
Tak, tutaj za mało gazu trochę też dawałam przy tym zatrzymywaniu się, ale już później trochę nabrałam odwagi i, i piłowałam naszego Gladiusa. E, także <laughs> tak, także było okej.
Do odcinki.
Powiem Wam też, że po tym całym treningu, nie wiem ile on trwał, bo straciłam poczucie czasu, ale tych y, ćwiczeń miałam sporo, więc mnie nie boli, czyli generalnie ani też nie wiszę na tej kierownicy za bardzo, ani też tymi nadgarstkami jakoś jej nie ściskam dłońmi, więc, więc w sumie jestem nawet zadowolona z tego dzisiejszego ćwicze-, z tego dzisiejszego naszego y, ćwiczenia.
No i na koniec dodaliśmy ćwiczenie, którego jeszcze nie zdążyliśmy wspomnieć, hamowanie z ominięciem przeszkody. Tak więc, więc tak naprawdę komplet ćwiczeń polegał na slalom, ósemka i hamowanie z ominięciem przeszkody.
Mhm. Mhm. Tak, także ważne jest to, że Wy możecie właśnie też sobie w jakąś wolną niedzielę e, kupić takie pachołki, nie wiem, w Decathlonie czy Gosporcie za jakieś grosze dosłownie, ustawić sobie slalom i ćwiczyć na własnych motocyklach e, bezstresowo i nie wiem, podglądać nasze filmiki czy innych youtuberów. Jest, te, jest tego naprawdę sporo w necie. Zawsze możecie się do nas odezwać, podpytać nas czy Alka.
Tak, ćwiczeń jest bardzo dużo, można wymyślać naprawdę do woli i co, co kto potrzebuje.
Mhm. Ważne, żeby znaleźć swoje słabe strony i po prostu szlifować je, tak, gdzieś tam wyeliminować.
Wa- warto wiedzieć, z, czy, z czym masz największy problem i po prostu to męczyć, tak, aż, aż zacznie wychodzić.
Mhm. Tak. Tak, i Alek mnie pochwalił tutaj, że mam dosyć dobry, dobrze, dobrze nogami trzymam motocykl. Też Wam powiem, że to zostało mi z, z jazdy konnej, gdzie jakby trzeba trzymać się tego konia nogami przeważnie i tutaj mam te dobre nawyki, w przeciwieństwie na przykład do Krzyśka, który jeździ jak kaczka. <laughs> E, więc generalnie są mocne punkty, e, słabe.
No i Krzysiek nie przyjmuje do wiadomości, że tak jeździ, nie?
Tak.
W sensie można mu zwracać uwagę i, i cały czas to samo.
<laughs> Także Alek, Alek woli ze mną pracować. <laughs> To co, jeszcze chciałbyś coś dodać?
Yy, ćwiczyć, ćwiczyć, jeszcze raz ćwiczyć.
Także do dzieła. Dzięki Wam za oglądanie. Trzymajcie się.
Cześć.
Hej. <laughs> Może być?
Tak.
Czy Alku, chcesz jeszcze raz coś do mnie?
Tylko ja nie wiem, czy ja to, tylko ja nie wiem, czy ja to nagrałem.
<laughs> Nie chcę. <laughs>
Muszę powiedzieć, bo nie widzę i teraz jak wcisnąłem, to się pojawiło rec, więc chyba tego nie nagrałem.
To możemy sprawdzić.
No, trzeba to sprawdzić.
A ja nie będę powtarzał, musisz sobie, nie wiem.
A to coś innego powiesz.
Oj.
Nie musisz tego samego powtarzać.
Czekaj, bo teraz muszę...